W zależności od tego, jaki ma być koszyk, kto, kto i do czego go potrzebuje. Najbardziej podstawowym e, sposobem wyplatania, takim klasycznym, znanym od początku, to jest jeden za jeden, czyli podkładamy witkę pod jedną spałkę, zaplatamy nad kolejną i przechodzi ona pod trzecią. Tak samo robimy w lewą stronę zawsze z kolejną, czyli pod, nad, pod. Tak, żeby ukryć te ko- brzydkie końcówki, żeby one były w środku. Tak samo ukrywamy zakończenie gimy. Pod, nad, pod. Wtedy wychodzi najbardziej klasyczny wzór. Jeden za jeden. Innym wzorem jest po prostu kontynuacja gimy, czyli podkładamy trzy, tak jak w samej gimie, i cały czas pleciemy trzema na zmianę. Wtedy będzie taki wzór na całej długości. Innym sposobem wyplatania jest dwa, czyli podkładamy, omijamy dwa i dopiero podkładamy za czwarty. Czyli jeden, omijamy dwa, a tutaj za jeden. Podkładamy, omijamy dwa i za jeden. Na późniejszym etapie, jak już ktoś wyplata, to jest najnudniejsza część koszyka, czyli dwa za jeden, dwa za jeden, dwa za jeden, albo jeden za jeden, jeden za jeden. No oczywiście już nikt potem nie powtarza sobie, jak ma być ten wzór, tylko samo to wychodzi. Kiedy mamy już tutaj, znowu omijamy dwa. Taki dość specyficzny wzór z takimi prześwitami. Dosyć popularnym ostatnio sposobem wyplatania jest podwójny, czyli bierzemy dwie witki i wyplatamy czy za jeden, czy za dwa, dwoma na raz. Du- dużo to przyspiesza wyplatanie koszyka, skraca czas jego zrobienia.
Chociaż niektórzy nawet posuwają się do tego, że dają trzy witki, więc to ten szybkość wyplatania jest e, trzykrotnie <laughs> szybsza. I wtedy mamy taki wzór z dużymi prześwitami. I mamy jeszcze jeden sposób, który też ostatnio jest dosyć popularny. Jest to taki splot troszkę łańcuszkowy, który polega na tym, że koszyk ma bardzo duże okienka, duże prześwity. Podkładamy dwa i robimy taki łańcuszek. Jeden za jeden, tworząc tutaj duże prześwity. I wtedy wychodzi nam dość ciekawy, ażurowy taki splot, bardzo delikatny, łańcuszkowy, idealny ostatnio do koszy na pranie czy na bieliznę. Zawsze mój tata mi to powtarzał, że skup się, jak robisz koszyk, to będzie brzydki albo coś ci nie wyjdzie. Mój tata nauczył się koszyków, wyplatania koszyków od swojego dziadka, który pochodził z pobliskich Korczowisk, chociaż tam mieszkał, pochodził tutaj z Kamienia. Taką trochę tajemnicą rodzinną jest, skąd pradziadek się nauczył tego. Pradziadek Józef Sondej. I on, jest taka moja pewna teoria, że mógł się nauczyć wyplatania koszyków w Argentynie, do której wyemigrował na dwa lata przed drugą wojną światową. Ale to tylko moja teoria i nikt, nikt z rodziny nie potrafi tego potwierdzić. Tutaj trzeba pilnować, żeby za każdym było. Wtedy tworzy się wzór, który sobie zaplanowaliśmy. Mój dziadek, czyli tata mojego taty, ja wiem, że umiał wyplatać koszyki, bo, czyli nauczył się od swojego teścia, ale szczerze tego nie znosił.
Nigdy, nigdy nie chciał pokazać, co umie, chociaż wszyscy wiedzieli, że umie, ale tak bardzo tego nie znosił, że nigdy się tym nie zajął na, naprawdę. Tata głównie był proszony, żeby zrobić koszyki właśnie na ziemniaki podczas y, zbierania ziemniaków, podczas wykopków. Bo niestety te koszyki nawet z najgrubszej, najlepszej wikliny, intensywnie używane w gospodarstwie, rozplatały się, bo po, po, po kilku, kilkunastu latach ulegały takiej degradacji, że trzeba było po prostu wypleść nowe. Nie opłacało się naprawiać koszyka, trzeba było wypleść nowe. I miałem e, kontakt z tym wyplataniem od dziecka. Chociaż tutaj okoliczne miejscowości bardzo dużo rodzin zajmowało się dawniej, czyli lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte zajmowało się wyplataniem. Łowisko, Wólka Łętowska, Łętownia, Rudnik. Tutaj wszystkie okoliczne miejscowości to jest dosłownie zagłębie wikliniarskie. Ale tak jak to z różnymi zawodami bywa, z każdym kolejnym pokoleniem te umiejętności coraz bardziej odchodzą w zapomnienie. Nikt już, a przynajmniej bardzo mało osób chce jeszcze w ogóle się tym zajmować. Albo zajmuje się tylko tak w celach, nie wiem, ozdobnych, żeby coś stworzyć nietypowego. Taką gałęzią wikliniarstwa właśnie ozdobnego są zwierzęta wiklinowe, wiklinowe wyplatane, które tam w ogrodzie można postawić. A jeżeli ktoś się wybiera do Rudnika, to oczywiście można podziwiać na skrzyżowaniach, rondach różne rzeźby i projekty wyplecione właśnie z wikliny. Osobiście wikliniarstwo, czyli wyplatanie koszy, związało się też z moim drugim zainteresowaniem, jakim jest genealogia, czyli poszukiwanie przodków. Właśnie historia pradziadka Józefa zapoczątkowała, czyli jego ten tajemniczy wyjazd do Argentyny zapoczątkowało u mnie taką pasję poszukiwania korzeni, historii rodzin z tych okolic.
Było ostatnio to modne w latach osiemdziesiątych, ale ostatnio właśnie co, znów wraca taka moda na szukanie połączeń rodzinnych, historii rodzinnych, co właśnie stało się również moją taką drugą pasją. Tak jako ciekawostkę powiem, że nie, w niektórych miejscowościach tutaj można na parafiach dotrzeć do ksiąg metrykalnych z tysiąc siedemset pięćdziesiątego, tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku i naprawdę odtworzyć historię rodziny mniej więcej od tysiąc siedemset dwudziestego roku. Więc Podkarpackie nie jest aż tak trudnym obszarem do poszukiwania rodziny, pomimo tego, że zniszczenia wojenne i powojenne były tu dosyć duże. Tym bardziej, że tutaj w rodzinnym kamieniu na plebanii stacjonowały wojska. Niestety metryki się nie zachowały w oryginale. Na szczęście kopie w archiwum istnieją i zawsze można po nie sięgnąć. Wy, wyplot, czyli wyplatkę możemy prowadzić do momentu no, takiego, gdzie nam jest potrzebny. Jak wysoki koszyk robimy, jak wysoki jest nam potrzebny, ale musimy też pamiętać, że każda witka ma swoją ograni- ograniczoną długość i będzie ona coraz delikatniejsza. Im wyżej wypleciemy, tym delikatniejszy wzór będzie się zaczynał tworzyć. Cały czas musimy pilnować, żeby wszystko było wilgotne, namoczone, bo zacznie się łamać. Wszystko będzie nieestetyczne. Kiedy już mamy zaplanowaną wysokość, osiągniemy tą wysokość, mamy kilka opcji do wyboru. Możemy wyciąć te wystające elementy z tyłu i na przykład dołożyć, dołożyć następny, następną gimkę kolorową. Możemy, możemy wypleść, możemy zrobić w sumie coś takiego.
Czyli tą dwójką zaplatamy za następną. Następna. I teraz ta, która nam zbywa, idzie za następną. Tutaj jedna zostanie, ale ona chowa się pod te. Więc bierzemy następną i następną. Tak, żeby powstał nam taki, takie zakończenie, prawie zakończenie, które przytrzymuje cały, cały wyplot na miejscu. Ale najczęściej, najczęściej robi się takie klasyczne zakończenie, czyli wycinamy niepotrzebne końcówki, ale pod żadnym pozorem tego nie wyrzucamy, ponieważ w wielu koszykach te końcówki są bardzo potrzebne do stworzenia warkoczyka zakończającego, co zaraz pokażę. Wycinamy. Muszą się opierać na postawach i troszkę wystawać, żeby to wszystko trzymało się na swoim miejscu. Także każdy wikliniarz, plecionkarz ma swój ulubiony zestaw narzędzi, takie, które służą od lat. Musi to być sekator, przebijak, nóż, młotek, no i w zależności co kto woli, albo gąbka, albo jakiś taki chłonny materiał, którym pociera się to te wiklinowe witki, żeby cały czas były wilgotne. Dołożymy teraz znowu gimkę kolorową, żeby ona trzymała to wszystko w miejscu. Taką delikatną. Można oczywiście tutaj gimki obecnie w każdym kolorze sobie wybrać. Wiklinę obecnie maluje się na dziesiątki kolorów, więc te koszyki dosłownie mogą być łączone z kilkunastu kolorów. Musimy teraz jeszcze, skoro tu są grubsze końce, musimy podłożyć ostatni raz i będziemy przechodzić do zakończenia koszyka. Trzeba naostrzyć, a te wyciąć.
W Polsce uprawia się różne gatunki e, wikliny, czyli można powiedzieć wierzby wikliniarskiej. Najpopularniejsza jednak jest odmiana Salix americana, którą, jeżeli wierzyć źródłom historycznym, do Polski przywiózł właśnie z Ameryki, skąd nazwa, Ernst Head z Trzcieli około tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku. O, wiąże się z tym dosyć, dosyć ciekawa historia. Nie wiem, czy legendarna, czy prawdziwa. Chociaż prawdą jest, że służby celne nigdy nie pozwalały na przywożenie, tym bardziej na obcy kontynent, e, gatunków, które mogą być inwazyjne, gatunków roślin. Dlatego kiedy Ernst chciał przewieźć oficjalnie sadzonki wikliny, nie uzyskał na to zgody i musiał wymyślić sposób, żeby to jakoś do tego naszego europejskiego zagłębia, które dopiero powstanie, przywieźć. Więc ze świeżej wikliny w Ameryce wyplótł koszyk, prawdopodobnie dość podstawowy koszyk. Przewiózł go na statku. Prawdopodobnie na statku rozplótł, zanurzył w wodzie, tak żeby te witki świeżo wyplecione nie wyschły i się ukorzeniły. Wystarczyła jedna, która przeżyła tą podróż. Wystarczyło ją zasadzić i wszystkie, wszystkie witki wiklinowe, które teraz e, rosną w Polsce, pochodzą od tej jednej lub kilku, które właśnie e, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym Ernst e, przywiózł do Polski. Więc takie pochodzenie jest dosyć ciekawe tych najpopularniejszych odmian. Chociaż są osoby, które wyplatają kosze dosłownie z każdego rodzaju wierzby. Są też tacy, którzy wyplatają z dartki takiej skory różnych drzew. Więc materiałów jest bardzo wiele.